Cześć, witajcie. E, dzisiaj robię serwis T sześć sto osiemdziesiąt koni. E, i co? Wymiana. Wymieniłem e, Argo, filtr wkład, e, filtr główny e, skrzyni, bo to jest, e, on jest na skrzyni e, Dynamic Command, e, czyli ten jest wstępny, ten jest od skrzyni hydrauliki. Ten jest wstępny i od hydrauliki, tamten jest od skrzyni. E, siedemset pięćdziesiąt godzin mamy wyciek z mm, wyjścia na przedni most. Mm. I co poza tym? Serwis na siedemset pięćdziesiąt godzin, czyli filtry paliwa, jeden, drugi, przelotka. E, to już jest zrobione, do tego powietrza. E, będzie jeszcze cały smarowany. I zanim wymienię filtr, mm, zanim wymienię filtr, filtr siedemset pięćdziesiąt jeden, zanim wymienię filtr e, e, oleju i olej, e, trzeba zrobić e, regenerację D P F-u, bo jeżeli byśmy to zrobili po wymianie, e, stan by mógł być większy. Dlatego e, trzeba to robić, to nawet nie jest zalecane, tylko trzeba to robić przed wymianą e, filtra i oleju w silniku. Taka jest procedura. Dzięki za oglądanie. Cześć.